Wicepremier, minister gospodarki Janusz Piechociński docenia przedsiębiorstwa będące wizytówkami polskiej gospodarki. Już po raz kolejny w tym roku przyjechał do spółdzielni mleczarskiej Mlekpol w Grajewie, największej firmy tej branży w kraju.
Faktem jest, że pan premier jest trzeci raz w Grajewie i w naszej firmie Mlekpol. Ma małżonkę pochodzącą z Podlasia, z, z rejonu Bielska Podlaskiego, czyli wykazuje trochę patriotyzmu, żeby sobie przybliżyć to Podlasie jak najbardziej. I miejmy nadzieję, że z tych wizyt coś dla Podlasia wyniknie. Jaki jest rynek? Jeżeli możemy uzyskać wyższe spieniężenie za, za produkty, no to wtedy musimy przekazać część pieniędzy właśnie dla naszych producentów mleka, żeby oni w dalszym ciągu inwestowali w produkcję mleka i, i zwiększali tę ilość. Dzisiaj rynek światowy potrzebuje naprawdę jeszcze większej ilości mleka. Odczuwa się nawet mały niedobór, szczególnie mleka w proszku. Jest bardzo duże zainteresowanie rynku chińskiego. Natomiast no, nie jesteśmy w stanie wchodzić na ten rynek z mlekiem w proszku, bo go bardzo mało produkujemy. Całość mleka przetwarzamy na produkty do bieżącej konsumpcji, czyli produkty świeże, płynne, jak i sery, masło.
Wizyta wicepremiera Janusza Piechocińskiego w grajewskim Mlekpolu rozpoczęła się od spotkania z dziennikarzami.
To jest rok, w którym potwierdzają się przewagi konkurencyjne polskiego rolnictwa i polskiego mleczarstwa jak nigdy dotąd. Cieszymy się z tego. To jest jednocześnie wielkie zobowiązanie, bo pamiętacie Państwo, był taki czas na początku lat dziewięćdziesiątych, kiedy to wielu ludzi o jednoznacznie skrajnie liberalnej orientacji mówiło, że polska wieś, polskie rolnictwo stanowią przeszkodę w modernizacji i restrukturyzacji polskiej przestrzeni gospodarczej i społecznej. A to, co wydarzyło się w ciągu pięciu ostatnich lat, od marca, od września dwa tysiące ósmego roku, od upadku Lehman Brothers, potwierdziło to, że po pierwsze warto mieć dobre rolnictwo, a Polska ma dobre rolnictwo, warto mieć sprawdzone mechanizmy łączenia się rolników właśnie w postaci spółdzielczości i warto z myślą o tych, o wsi, o rolnictwie, o tej spółdzielczości kierować do niej w odpowiedni sposób i wykorzystywać środki. Przypomnę, że w latach dziewięćdziesiątych mieliśmy modernizację polskiego mleczarstwa właśnie w oparciu o środki, które były z różnych także instytucji międzynarodowych w formie pożyczek i grantów. One stworzyły nową zupełnie rzeczywistość i szczególnie po wejściu Polski i polskiego rolnictwa do Unii Europejskiej widzimy, że takie branże jak mleczarstwo, takie branże jak sektor owocowo i warzywny, mięsny, To już dzisiaj nie jest tylko bardzo konkurencyjna część polskiej gospodarki, która stanowi siłę w rolnictwa i wsi w Europie, ale także bardzo liczący się gracz globalny.
Minister gospodarki miał do przekazania dobre wieści dotyczące rozszerzenia suwalskiej specjalnej strefy ekonomicznej. Skorzysta na tym także Łomża.
W najbliższych tygodniach będziemy mieli bardzo dobre informacje dotyczące specjalnych stref ekonomicznych i wchodzenia nowych inwestorów do tych stref. Co mnie szczególnie cieszy, to także kapitał polski, w tym także kapitał spółdzielni mleczarskich, zamierza wykorzystywać mechanizm strefowy do zwiększania i intensyfikowania swojej produkcji. W związku z tym chcę powiedzieć, że te decyzje dotyczące Ełku, dotyczące Łomży, dotyczące kolejnych miast są bardzo ważne. Teraz będą wzmocnione dodatkowym impulsem. Jak Państwo pamiętacie, nie tylko w środku wakacji wydłużyliśmy funkcjonowanie stref do roku dwa tysiące dwudziestego szóstego, ale co ważne, w ostatnich tygodniach znacznie uatrakcyjniliśmy formy pomocy dopuszczalnej unijnej i w tym także stawiamy zupełnie nowe zadania przed strefami, a więc w większym stopniu chcemy poprzez mechanizm wsparcia kierować inwestycje zagraniczne, uwaga, i kapitału polskiego do terenów kraju za wielką aglomeracją. Stąd tak ważna jest ta decyzja w sprawie strefy w Łomży, tak ważna jest decyzja dotycząca Ełku, Suwałk, dlatego że i później kolejnych powiatów.
Jednym z istotnych czynników sprzyjających rozwojowi gospodarczemu jest budowa dróg lokalnych finansowanych w części z budżetu państwa, podkreśla Wojciech Dzierzgowski, wicewojewoda podlaski.
Pan premier wspomniał o Narodowym Programie Przebudowy Dróg Lokalnych. Ja pragnę zwrócić Państwa uwagę na to, że jest to program, który bardzo dobrze przyjął się we wszystkich województwach i jest realizowany przez samorządy szczebla gminnego, miejskiego i powiatowego. I w województwie podlaskim udało się zmodernizować i przebudować dzięki temu programowi ponad sześćset kilometrów dróg o wartości ponad czterystu milionów złotych i przekazać dofinansowanie z budżetu państwa ponad dwieście milionów złotych.
Jedną z najważniejszych lokomotyw gospodarczych w regionie jest spółdzielnia Mlekpol.
Pod względem takiej statystyki to jesteśmy w Europie na szóstym miejscu, na świecie trzynaste miejsce, w związku z tym jest to, tych państw na świecie jest stosunkowo dużo, to widać, że dorobek jest. Jest to doskonała baza do dalszego rozwoju tej produkcji mleka, a tym bardziej, że mapa polskiego mleka wykazuje pewną specyfikę, że ta produkcja została rozwinięta w województwo podlaskie, mazowieckie, warmińsko-mazurskie, wielkopolskie, ale całe południe Polski jest jeszcze do zagospodarowania. Ja myślę, że w najbliższym okresie powinien się pojawić jakiś plan umożliwiający wykorzystanie tamtego potencjału, bo użytków zielonych jest bardzo dużo, tylko no, są o wiele trudniejsze warunki do gospodarowania, w związku z tym musi być zrobiona, uwzględniona taka specyfika. Także w tym roku Mlekpol no, powinniśmy zamknąć cyfrą miliard czterysta milionów litrów mleka. W historii polskiego mleczarstwa nie było takiego przedsiębiorstwa, które by osiągnęło ten poziom skupu i produkcji mleka przez naszych producentów.
W Grajewie wicepremier Janusz Piechociński spotkał się także z producentami mleka, przedsiębiorcami i przedstawicielami samorządu.
Dla ruchu ludowego, dla Polskiego Stronnictwa Ludowego, dla mnie osobiście to jest właśnie to największe przesłanie w działalności publicznej. Nie tylko te wyrażane głosami w wyborach, wyrażane liczbą parlamentarzystów, radnych, wójtów, burmistrzów. To jest dzisiaj szczególny obowiązek każdego, który rozumie czas, w którym przyszło mu żyć. Że razem możemy więcej. Mówiłem temu o tym rok temu. Mówiłem pół roku temu, kiedy byliśmy na tym ważnym wydarzeniu jednoczącym wspólnotę tej spółdzielni mleczarskiej, najważniejszego zakładu, tego środowiska wsi rolnictwa, które obok przemysłu i sektora owoców i warzyw jest najsilniejszą częścią polskiego rolnictwa, spełnioną i sprawdzoną. Nie zmarnowaliście tego czasu i chciałem serdecznie za ten trudny, kolejny rolniczy rok z całego serca wszystkim podziękować. Chcę każdego pozdrowić i do każdego skierować przesłanie wspólnoty. Naprawdę, szczególnie kiedy ten świat jest tak niepewny, kiedy przyspieszył, kiedy zagubił się, kiedy nie odnajduje dróg, warto popatrzeć za siebie, także w ten nasz hymn, w to poczucie więzi i jeszcze raz z całą mocą powtórzyć, że zawsze przez pokolenia Polskę i Polaków więcej łączyło niż dzieliło.
Podczas spotkania kilka dni przed świętami i początkiem nowego roku nie mogło zabraknąć życzeń.
W całej Polsce wszystkim konsumentom wyrobów mleczarskich, którzy wykazują duży patriotyzm konsumencki, wspierają nas poprzez swoje zakupy. Pracownikom, którzy przetwarzają to mleko w doskonałe wyroby z okazji zbliżających się świąt spokojnych, rodzinnych, a nowy rok, żeby był lepszy jak rok bieżący. Wszystko wskazuje na to, że tak będzie.
Na zakończenie uczestnicy przełamali się opłatkiem.